Dzień dobry moi drodzy, bonjour. Krzysiek z tej strony na kanale Lazurower. Witam Was w środę 7 lutego 2024 roku z deptaków Cannes, ale nie z promenady La Croisette, tej bardziej znanej, bardziej zatłoczonej, a z deptaku położonego nieco bardziej na wschód, czyli tak jakby od wjazdu do Cannes od strony Nicei. Spotykamy się, żeby przejść sobie przez kalendarz lazurowy i opowiedzieć Wam, w którym miesiącu najlepiej przyjechać na Lazurowe, bo to jest jedno z najczęściej pojawiających się pytań, jeżeli chodzi o planowanie urlopu na Lazurowym, na wątkach poruszanych na wszystkich grupach facebookowych dotyczących wypoczywania w tymże właśnie regionie Francji. No i ja, wykorzystując swoje przeszło trzyletnie doświadczenie, opowiem Wam teraz, który moim zdaniem, znaczy może nie który, przedstawię Wam, jak wygląda Lazurowe Wybrzeże w poszczególnych miesiącach, a Wy na tej podstawie, jest delikatną sugestią, czy w danym miesiącu warto przyjechać, czy nie, a Wy na tej podstawie zdecydujecie, kiedy jest dla Was najlepszy moment do odwiedzenia francuskiej Riwiery. Za chwilkę przekręcimy sobie kamerę, żebyście mogli zobaczyć bliżej miejsce, w którym się znajdujemy. Film podzielimy na dwie lokalizacje. Na drugą połowę roku, czyli od siódmego miesiąca, przeniesiemy się nieco dalej, abyście zobaczyli sobie też trochę więcej tej znanej z festiwalu filmowego miejscowości. A tymczasem zaczynamy od stycznia. No dobrze. Rok kalendarzowy na francuskiej Riwierze, tak samo jak i w Polsce, zaczyna się od stycznia, który niedawno się skończył. No i tak, styczeń jest miesiącem, w którym zdecydowanie najmniej dzieje się na Lazurowym. Nie dzieją się praktycznie żadne duże wydarzenia. Jedynym jest Rajd Monte Carlo, który odbywa się, jak sama nazwa wskazuje, w Monte Carlo, Monaco i trochę ponad. Natomiast właściwie większych wydarzeń nie ma. Jest to taki najspokojniejszy miesiąc. Zaczyna się właściwie troszkę sezon na mimozy, czego przykładem jest nagrane przeze mnie i Aleksandrę ostatnio wydarzenie, które miało miejsce w Tanneronie w ostatni weekend stycznia, rozpoczynające sezon mimozowy, ale jego szczyt przypada na luty. Natomiast pogoda w tym roku była wyjątkowo łaskawa. Generalnie jest dosyć chłodno, to nie jest Hiszpania i faktycznie zwłaszcza poranki, noce i wieczory, kiedy zajdzie słońce, potrafią być kilkustopniowe. Natomiast faktycznie w ciągu dnia, jeżeli traficie na bezchmurny dzień, a takich jest zdecydowanie więcej niż tych pochmurnych, można się w tym słońcu troszkę wygrzewać. Natomiast faktycznie to się tyczy praktycznie całej zimy. Sporo z głównych atrakcji, jeżeli chodzi na przykład o restauracje, jest pozamykanych. Pozamykany jest też na przykład Pałac Księcia w Monako. Styczeń jest natomiast bardzo dobrym pomysłem, aby budżetowo odwiedzić Lazurowe Wybrzeże. Są wtedy najtańsze zarówno bilety na samolot, jak i noclegi. Także jeżeli nie bierzecie pod uwagę kąpieli morskich, chociaż paru morsów dzisiaj widziałem, To styczeń jest właściwie dobry, żeby sobie zrobić taką objazdówkę po Lazurowym. Oczywiście, patrzcie, jest początek lutego, jak się ludzie wygrzewają przy murku. Oczywiście na przykład do kanionu Verdon nie ma sensu jechać, bo tam jest wszystko pozamykane, a cały kanion jest w cieniu. Natomiast jeżeli chodzi o takie przemieszczanie się, ewentualnie taki przyjazd przygotowawczy do wakacji na Lazurowym Wybrzeżu, przepraszam, styczeń nadaje się do tego bardzo dobrze. Jak wygląda luty? W lutym znacznie więcej się już dzieje, jest trochę cieplej. Faktycznie poranki, wieczory robią się cieplejsze. Teraz mamy 7 luty i faktycznie ta temperatura wyraźnie wzrosła. Nie ma już takich mroźnych poranków, tylko to powietrze jest wyraźnie cieplejsze. No teraz jest godzina 13:15, patrzcie, jak się ludzie wygrzewają i faktycznie do momentu, aż nie zajdzie słońce, a dni są już wyraźnie dłuższe, słońce zachodzi, ciemno się robi o 18:00, można się praktycznie w tym słońcu wygrzewać. Jest to takie trochę podstępne, ponieważ trzeba być przygotowanym najlepiej na dwa zestawy ubrań. Jeżeli wychodzicie na cały dzień, to jakąś taką kurteczkę lekką, którą można będzie sobie zdjąć i schować na ten czas najcieplejszy. Natomiast do rzeczy. W lutym są dwa najważniejsze wydarzenia na Lazurowym Wybrzeżu. Pierwsze to jest oczywiście karnawał nicejski, który w tym roku przypada w dniach 17 lutego do 3 marca. Czasami jest on tylko w lutym, w zależności od roku. Natomiast drugim równoległym wydarzeniem jest święto cytryn w Mentonie, Fête du Citron. I to jest też równie barwny festiwal pełen różnych muzycznych wydarzeń, kosztowania smakołyków, głównie właśnie cytrynowych. W Nicei odbywają się różnego rodzaju koncerty, parady, pochody. No, całe miasto jest roztańczone, rozśpiewane. Impreza jest oczywiście biletowana, ale można też skorzystać na niej bez tegoż biletu. Także to jest już bardzo kolorowy czas. Kolorowy także za sprawą mimozy, która w lutym ma swój szczyt kwitnięcia. To są te takie żółte kwiaty, widoczne zwłaszcza właśnie na zachodnim Lazurowym Wybrzeżu, od Cannes, tam w stronę Mandelieu, w stronę Tanneronu. Też odbywają się w związku z tym różnego rodzaju festyny i można sobie ten czas bardzo fajnie spędzić. Morze oczywiście jest jeszcze zimne, nadające się właściwie tylko dla morsów. Lecimy dalej. Marzec. No, pogoda w lutym jest w miarę stabilna, jak mówiłem, mogą się zdarzyć dni deszczowe. Taki deszczowy weekend jest zapowiadany właśnie teraz, natomiast będzie padało przez półtora dnia, a później następny cały tydzień już będzie słoneczny. Temperatura oscyluje w okolicach 10-20 stopni nawet. Marzec, moi drodzy, marzec to miesiąc, w którym jest coraz więcej różnego rodzaju imprez takich w miasteczkach małych, takich festynów. Jest na przykład Święto Fiołka w Tourrettes-sur-Loup. Czasami przypadają w marcu, a czasami w kwietniu, bo jak wiemy, są ruchome święta wielkanocne. Natomiast akurat tutaj święta wielkanocne nie są jakoś bardzo celebrowane.
Przypadają przeważnie już na początku sezonu i też wiemy, Francja jakoś za bardzo katolicka w większości nie jest, także akurat święta Bożego Narodzenia, do których dojdziemy na końcu, są tutaj bardziej widoczne i bardziej celebrowane. Uwaga dla kolarzy na marzec. W marcu odbywa się zawsze na początku, w pierwszej połowie marca, wyścig Paryż-Nicea, Paris-Nice i jego amatorski dzień Paris-Nice Challenge. Natomiast kończy się oczywiście z wyścig ku słońcu, kończy się efektownym finiszem w Nicei. Także w marcu sporo, sporo już atrakcji. Morze dalej chłodne i sporo na przykład fajnych, większych, tych znanych restauracji jest wciąż pozamykana. W kwietniu zaczyna się właściwie już dużo dziać. Ludzi jest znacznie więcej, pogoda jest już momentami przypominająca takie prawdziwe polskie lato, 25 stopni, czasami 30. Morze jest raczej jeszcze chłodne, bo morze długo się nagrzewa, ale też potem długo stygnie, ono jest ciepłe do jesieni. Natomiast już my, Polacy, przyzwyczajeni do tych temperatur raczej niższych morskich niż wyższych, możemy się w tym morzu kąpać. Natomiast w kwietniu, tak jak mówiłem, no już trochę, a nawet wyraźnie rosną ceny zarówno połączeń lotniczych, jak i noclegów. Jakiegoś takiego większego, głównego wydarzenia kwietniowego nie przypominam sobie, żeby były jakieś główne takie punkty zaczepne, dla których można by odwiedzić kwiecień. No to święta wielkanocne, no ale one to się objawiają głównie w sklepach, widać jakieś tam czekoladowe zajączki, kurczaczki, czasami w jakichś mniejszych miejscowościach są właśnie takie festyny, pochody, marsze, tak zwane targi, oczywiście z lokalnymi specjałami. Dni są już bardzo długie, bardzo się przyjemnie wtedy zwiedza. Powoli otwierają się wszystkie atrakcje, te takie związane z wysokim sezonem i na pewno warto już w kwietniu przyjechać, nie obawiając się na przykład, że zmarzniemy. Na przełomie marca i kwietnia zdarzać się mogą po prostu różne wiatry czasami. Potrafi silnie, silnie wiać, ale jakichś ekstremalnych zjawisk pogodowych nie ma. No, deszcz wiosenny jak najbardziej się zdarza, natomiast raczej nie jest tak, że tutaj będzie padało przez tydzień i słońca przez tydzień nie zobaczycie. To raczej będą jakieś jednodniowe incydenty, które można zagospodarować po prostu w inny sposób. Jesteśmy teraz na maju, czyli na bardzo ważnym dla lazurowego miesiącu i właściwie dla miejscowości, w której jestem, bo od tego właściwie miesiąca uznaje się, że zaczyna się tak zwany wysoki sezon, czyli mamy festiwal w Cannes właśnie, w którym jesteśmy. Festiwal filmowy w Cannes, to jest mniej więcej połowa maja. No i oczywiście jest wyścig Formuły 1 w Monako w końcówce maja i to są takie dwa momenty kiedy faktycznie robi się tutaj już tłoczno i rosną ceny właśnie noclegów, rosną ceny biletów lotniczych i otwierają się równocześnie wszystkie na przykład beach bary w Cannes, restauracje plażowe, te, które się jeszcze w kwietniu nie otworzyły, też się otwierają, otwierają się wszystkie inne restauracje, właściwie wszystko już jest w maju gotowe, czynne. Kanion Verdon jak najbardziej można zwiedzać w maju, a nawet trzeba, tam już wszystkie wypożyczalnie sprzętu pływającego są otwarte, miasteczko Moustiers-Sainte-Marie żyje, Saint-Tropez żyje, pełna komunikacja, wszystko jest rozjeżdżone, roztańczone i maj można uznać za bardzo dobry miesiąc, jest naprawdę bardzo fajna pogoda, chociaż takie porzekadło mówi, że na festiwalu w Cannes przeważnie <laughs> pada deszcz, w zeszłym roku też tak było. Natomiast nie wiem, jak będzie w tym roku, tego oczywiście nikt nie wie, ale oczywiście warto już w maju, na pewno już warto przyjechać. Jesteśmy na czerwcu, czerwiec to już jest bardzo wysoka temperatura, dochodząca do 30 stopni ponad, jest już może wystarczająco ciepłe, żeby się kąpać. Na Lazurowym pojawia się bardzo dużo ludzi. Jest to najdłuższe dni, najkrótsze noce. Noce są już bardzo ciepłe, ludzie imprezują na plażach. Jest dużo koncertów, jest dużo imprez plenerowych. Miasto żyje, miasta żyją, żyją dniem, żyją nocą, ale jeszcze to nie jest taki najbardziej zatłoczony czas. Czerwiec jest bardzo dobrym miesiącem do odwiedzin Lazurowego, bo nie jest to jeszcze właśnie szczyt wakacyjny. Wszystko jest już pootwierane, pogoda jest super, dni są najdłuższe, noce najkrótsze, ale gorące. Dzikich tłumów jeszcze nie ma. Także jeżeli możecie tylko przyjechać sobie w czerwcu, to myślę, że jest to bardzo dobra propozycja. Na drugą połowę roku i drugą połowę filmu przeniesiemy się w inną miejscówkę. No dobrze, zanim przejdziemy sobie do omówienia drugiej połowy roku, jedna ciekawostka dla Was, dla wszystkich miłośników deskorolek, rolek oraz hulajnóg, ewentualnie tych, którzy mają w domu tychże nadpobudliwych domowników, <laughs> którym trzeba czasami rozładować baterię. Otóż w zeszłym roku w Cannes właśnie, na początku promenady La Croisette, otworzył się skatepark, który tutaj widzicie za mną. Zmienimy sobie perspektywę trochę na ten drugie wejście, żeby było trochę bardziej mnie widać. Zaraz opowiem o tych wszystkich miesiącach od lipca w górę. Natomiast patrzcie, jak to jest fajnie wszystko zorganizowane. Można się faktycznie dobrze wyżyć, można dać się wyżyć dzieciakom i rozładować im, tak jak mówiłem, baterię, aby później w nocy spały, a w nocy mogą sobie rodzice cichaczem wyskoczyć na jedną z imprezek w Cannes, których właśnie w Cannes zwłaszcza latem nie brakuje. Okej, merci. A, <laughs> właśnie zostałem Ostrzeżony przed ryzykiem zderzenia się z jednym ze skate'ów. O, skate'ów, ja już stary jestem, zapomniałem, jak to się mówiło. Właśnie spotkałem w ogóle Damiana, jednego z Polaków mieszkających w Cannes. Pogadaliśmy sobie chwilę, co ciekawe, kojarzył mnie z internetu. Dobrze, jedziemy z tym filmem, bo on będzie trwał za długo. Słuchajcie, lipiec i sierpień prawie mogłyby być wrzucone do jednego wora, z tą różnicą, że tak, są to wakacje, jest tutaj zdecydowanie najwięcej ludzi, przyjeżdżają ludzie z całego świata, Amerykanie, Brytyjczycy, Polacy. Wiadomo, dzieciarnia ma w szkole wolne i jest to faktycznie najbardziej zatłoczony o czas, jeżeli chodzi o plażę głównie, no bo jednak większość ludzi przyjeżdża tutaj na plażę, kąpać się wtedy morze jest najcieplejsze, dni są najdłuższe, temperatura jest najwyższa. Dużo się dzieje w tym roku, zwłaszcza w 2024, bo na przykład w lipcu po raz pierwszy w historii finiszuje tutaj Tour de France i będą tutaj dwa ostatnie etapy, w związku z czym to jest 20 i 21 sierpnia, lipca, jeżeli dobrze pamiętam. W związku z tym przewidujemy tutaj po prostu tak zatłoczony lipiec będzie, że ciężko to sobie wyobrazić. Jeszcze bardziej niż zatłoczony jest normalnie, zjadą się nie tylko cały ten tłum związany z organizacją Tour de France, drużyny, teamy, autokary, zawodnicy i tak dalej, cała oprawa i obsługa, ale wszyscy miłośnicy kolarstwa, którzy zajmą wszystkie hotele, które będą na ten czas właśnie wyjątkowo drogie. Tu jeszcze taka jedna uwaga, uważajcie na ceny hoteli właśnie w czasie konkretnych imprez, na przykład właśnie imprezy sportowe, imprezy kulturalne. Rok temu były Mistrzostwa Świata w rugby, w tym roku będzie jeszcze druga impreza w wakacje, będą to Igrzyska Olimpijskie we Francji się odbywają, dlatego między innymi jest przesunięty finisz Tour de France z Paryża, to tradycyjnie na Polach Elizejskich miał miejsce, teraz będzie miał miejsce w Nicei, a z Igrzysk Olimpijskich 2024 w Nicei będzie się odbywała piłka nożna na nicejskim stadionie Allianz Riviera się nazywa ten stadion, także miłośnicy piłki nożnej na początku, pod koniec lipca i na początku sierpnia będą mogli tu sobie oglądać piłkę nożną i w związku z tym, że też będzie tutaj po prostu mnóstwo, mnóstwo ludzi. A dlaczego jest mnóstwo ludzi? W sierpniu jest najwięcej mnóstwo ludzi. A dlaczego? Dlatego, że wtedy kraje południowe, Francja, Hiszpania, Włochy, większość na przykład zakładów pracy takich dużych fabryk ma wolne i wtedy wszyscy po prostu Francuzi i także Włosi na przykład zjeżdżają tutaj na Lazurowe na swoje po prostu wakacje. I jest mnóstwo dzieciaków, wszystko jest zatłoczone, wszystko jest przepełnione, korki są przy plażach, korki są praktycznie wszędzie, ciężko się samochodem jeździ, ceny noclegów są najwyższe jak tylko mogą być. Natomiast faktycznie no, większość ludzi nie może sobie, znaczy tych posiadających dzieci w wieku szkolnym, nie może sobie pozwolić na wakacje w innych miesiącach i to po prostu trzeba zrozumieć. Natomiast lipiec, sierpień się do tego nadają znakomicie, żeby Wypocząć, wygrzać się, ale trzeba się liczyć po prostu z ogromnymi tłumami. Przechodzimy do września. No nie wspomniałem o tym, że jest po prostu gorąco, do 45 stopni, noce 30-stopniowe, a morze jest po prostu gorącą zupą. Przechodzimy do top of the top, najlepszego miesiąca do odwiedzin Lazurowego Wybrzeża. Nie wspomniałem jeszcze, teraz mi się przypomniało, że wiosna na Lazurowym Wybrzeżu jest przepięknym momentem, ponieważ wszystko kwitnie, jest mnóstwo kwiatów, maj, czerwiec, eksplozja kwiatów, eksplozja kolorów, jest tutaj przepięknie, jeszcze piękniej niż normalnie, ale te kwiaty właściwie zostają z nami aż właściwie do końca września, może nie wszystkie, ale większość z nich zostaje. Wrzesień jest moim zdaniem i nie tylko moim, zgodnie większość ludzi twierdzi, że wrzesień jest to najlepszy miesiąc do odwiedzenia Lazurowego Wybrzeża. Maleją tłumy, temperatura jest bardzo wysoka dalej, ale już nie taka nieznośna jak 40 stopni, bardziej 30, nawet 35, ale już nie dochodzi do 40. Noce dalej ciepłe, ale nie gorące, morze, temperatura bez zmian, 25 stopni, można wejść bez żadnego wzdrygnięcia, zająknięcia. Wszystkie atrakcje pootwierane, a dużo, dużo mniej rozwrzeszczanych dzieciaków. <laughs> Przepraszam wszystkie dzieciaki, ale tak czasami jest, że po prostu nie dajecie nam tutaj czasami chwili oddechu. Natomiast faktycznie wrzesień jest super miesiącem i przez wielu uznawanym za najlepszy. Także jeżeli tylko możecie, na przykład też miałem w zeszłym roku takie przypadki i rodziny spotykałem takie, że nie namawiam, ale odpuszczano dzieciakom parę dni szkoły we wrześniu. No tam wiadomo, że za wiele się we wrześniu nie dzieje jeszcze. Parę dni można opuścić, a można sobie wtedy z tego lazurowego pokorzystać dużo, dużo przyjemniej. Październik jest równie przyjemnym miesiącem. Właściwie no, są już wyraźnie krótsze dni, temperatura spada, jest bliżej 20 stopni. W szczycie dnia wiadomo 25, ale generalnie bliżej 20. Fajna jest w górach jesień, fajne się zaczynają kolorki jesienne. Niektóre duże restauracje mogą się powoli w październiku zamykać, aczkolwiek powinny tak do połowy mniej więcej być pootwierane. Troszkę życie zwalnia, ale dalej można korzystać i z morza, które dalej jest ciepłe, zwłaszcza w pierwszej połowie października. Z większości atrakcji, nawet z Kanionu Verdon, gdzie wypożyczalnia sprzętu wodnego czynna jest do końca października. I właściwie jest to też dobry miesiąc do odwiedzenia lazurowego. Liczyć się należy z niewielką ilością dni deszczowych, ale tu wiadomo, loteria, nigdy nie zgadniemy, jak to jest. Listopad, w listopadzie wszystko zwalnia, niewiele się dzieje, nie ma za bardzo jakiegoś takiego wydarzenia, punktu zaczepnego. Sporo restauracyjek jest już pozamykanych, głównych punktów takich do odwiedzenia, do których można wejść, też się zamykają, zaczynają się jakieś konserwacje, zwijają się beach bary, beach kluby, noce się już robią chłodniejsze, tam gdzie jest cień, nie dochodzi słońce, też jest wyraźnie chłodniej, ale dalej można pokorzystać sobie z uroków lazurowego. W morzu już się robi wyraźnie chłodniej, może nie jest to jeszcze morsowanie, ale korzystanie z niego nie jest już takie przyjemne, nie można się w nim godzinami moczyć.
Przechodzimy, no i wtedy już tanieją na pewno połączenia lotnicze i noclegi, także znowu wracamy do sytuacji mniej więcej podobnej z lutego, marca. Świetnie się zwiedza Lazurowe na przykład samochodem czy też pociągami, bo jest po prostu mniej zatłoczone wszystko, ale temperaturka spada, morze już chłodnawe, dni krótszawe, no mniej pokorzystamy z tego wszystkiego. No i grudzień, wiele osób też pyta o grudzień, o święta na Lazurowym, o Sylwestra na Lazurowym. Powiem tak, święta Bożego Narodzenia, jak to się u nas mówi, właśnie świętami Bożego Narodzenia we Francji nie są, nazywają się Noel, czyli jak Papa Noel, czyli są to bardziej święta mikołajowe, jak ja to mówię, mikołajowo-choinkowe. Świętowane są tutaj, obchodzone tak bardziej po amerykańsku, czyli zostawiono tą oprawę taką wizualną, marketingową, niestety krzykliwą. No niestety ja mówię, bo no nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem tego święta w tym wydaniu właśnie takim bardzo komercyjnym, o komercyjne to jest dobre słowo. Nie ma w tym za bardzo Boga, tak jak już mówiłem na początku, przy okazji świąt wielkanocnych Francuzi za bardzo z Bogiem już nie są, nie nadają na jednych falach, są po prostu ateistami w znakomitej większości, co widać na przykładzie właśnie tychże świąt. Natomiast miłośnicy wszystkich ozdób, wszystkich jarmarków świątecznych, grzanego winka, przyozdobionych różnych szopek, na pewno znajdą tutaj coś dla siebie. Pogoda bywa kapryśna, potrafi padać, temperatura 12, 14, 15 stopni, to jest norma. Wiatry, parę dni szarych też się może zdarzyć. No nie ma co się tutaj oszukiwać, to jest po prostu region, w którym coś takiego jak delikatna zima występuje, chociaż bardziej tutaj mamy trzy pory roku, jesień, a zimę mamy w górach. Za pierwszą górką jest już o tej porze roku, jak i przez parę tych zimowych miesięcy śnieg oczywiście. Co do samego Sylwestra, mam takie spostrzeżenie, że tutaj Sylwester nie ma jakiejś wielkiej rangi, nie jest jakimś hucznie świętowanym wydarzeniem, nie przywiązują chyba, przynajmniej Francuzi z tego miejsca Francji nie przywiązują do niego jakiegoś wielkiego znaczenia. Celebracja się oczywiście odbywa, na promenadzie jest pokaz fajerwerków, ogólnie jest bardzo dużo pokazów fajerwerków, także latem jest bardzo dużo pokazów fajerwerków, jest pokaz noworoczny, natomiast no, można tutaj przyjechać na Sylwestra, ale wydaje mi się, że są ku temu lepsze miejsca i lepsze destynacje. Także podsumowując, bo żeśmy się troszkę rozpędzili, wrzesień jest numerem 1, jest ogólnie polecany jako super miesiąc do odwiedzin i naprawdę, jeżeli macie tylko taką możliwość, to we wrześniu, naprawdę w okolicy połowy września najlepiej się tutaj pojawić. Druga połowa września to jest taki złoty czas na Lazurowym, gdzie najwięcej z tego Lazurowego skorzystacie. Podobnie będzie w czerwcu, bardzo fajny jest też maj dla miłośników właśnie wspomnianych imprez, festiwalu filmowego w Cannes i wyścigu Formuły 1 na przykład. Oczywiście można sobie wejść na tą sekcję biletowaną albo poczuć atmosferę na przykład na sesjach treningowych wcześniejszych, gdzie można za w miarę rozsądne pieniądze się dostać. Dobrze, słuchajcie, myślę, że podrzuciłem Wam ewentualnie temat do pytań. Ja przeleciałem sobie z Wami tutaj cały rok na Lazurowym Wybrzeżu. Mam nadzieję, że te moje wskazówki Wam się przydadzą. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do mnie po odpowiedzi, a najlepiej zapraszam po prostu na konsultację ze mną telefoniczną, kamerkową, gdzie po prostu podczas godziny, jeżeli będzie potrzeba, a przeważnie zajmuje to mniej czasu, odpowiem na Wasze wszystkie pytania. Rozliczane jest to w formie postawienia mi wirtualnej kawy w cenie 99 zł w tym przypadku. Szczegóły oczywiście znajdziecie pod tym filmem. Zapraszam do tego typu formy kontaktowania się ze mną. Zapraszam na wycieczki po Lazurowym Wybrzeżu, piesze, rowerowe i samochodowe. Miejsce jest wspaniałe i czeka na Was bez względu na to, w jakim momencie roku się tutaj wybierzecie. Ja jestem tutaj cały czas i czekam na Was. I już. Mam nadzieję, że zobaczycie w końcu Lazurowe Wybrzeże na własne oczy i przekonacie się, że jest to naprawdę super miejsce. Dużo, dużo ciekawsze niż to się mówi w ogólnych, krążących o nim mitach i legendach. Zapraszam do przekonania się o tym na własnej skórze. Tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!